Uwaga, uwaga! Proszę się rozejść. Jesteście na granicy polskiego państwa polskiego. Litr paliwa 6 złotych. Masło 12 złotych. Minimalna krajowa 2000 złotych. I to jak się ktoś przygnie po znajomości. Proszę zawracać. Kurwa, Abdul, może u nas nie jest tak źle. Wracajmy. I najważniejsze, Friz zebrał grupę youtuberów i znowu będzie robił daily.